Na kanale Mocny Egregor kłaniam się energii żeńskiej. Kobieta jest tą siłą napędową, tą kreacją, tak? Kobiety powinny dziedziczyć 90% majątku, tak? To dzięki nim jest ta kreacja, są te wzwyżki, one potrafią czynić cuda. Oddawajmy im należyty szacunek i cześć. Tutaj przypominam się niektórym panom, tak? Należyty szacunek. Szacunek, mówię do ciebie. Szacunek jeden z drugim. Kobiety traktować ich energię jako coś, co jest niesamowicie piękne, niesamowicie wspaniałe i przede wszystkim daje tą wspaniałą moc kreacji, której no, mężczyźni nie posiadają, tak? Nie posiadają, to kobiety dysponują tą kreacją. Kobiety są mądrzejsze od mężczyzn, mają więcej energii, bardziej są świadome, to one są siłą napędową tego świata. Szacunek i jeszcze raz szacunek do kobiet, tak?
Ten program na Amazon.